To jest nowa strefa eventowa na box pvp, na której można zdobyć O P itemy. A w dzisiejszym odcinku ja odkryłem na niej błąd, dzięki której zdobyłem mnóstwo zamków, czyli skrzynek na tej strefie eventowej. W odcinku działo się bardzo dużo rzeczy, więc oglądajcie do końca, a jak chcecie wygrać rangę Kidos, dajcie lajka, suba i napiszcie swój nick w komentarzu. Elo! Dobra, widzę, jak widzicie, jestem oczywiście na box pvp na Minestarze. No i jak widzicie, tutaj przed spawnem stoi plac zabaw, czyli strefa eventowa z okazji Dnia Dziecka, która jest giga mocna, którą wam zaraz zaprezentuję. W odcinku będzie się działo dużo rzeczy, więc radzę oglądać do końca. Najlepiej jakbyście zostawili suba z dzwonem, no bo dużo osób tego nie robi, no i łapeczkę w górę oczywiście, a ja bym już od razu poszedł na ten plac zabaw, czyli klikamy po prostu prawym i jesteśmy na nowej strefie eventowej. Jak widzicie, są też tutaj oczywiście y, nowe skrzynki, czyli zamki, od y, zamka małego aż do zamka dużego, więc zamek mały no ma taki średni drop, ale chyba najlepsze z nich to vouchery jakieś i tak dalej. W zamku dużym no jest już taki lepszy, a tutaj to są najlepsze itemy na serwerze, lucky bloki, itemy Robina, vouchery na bossa, no jest to giga mocne, ale wy najpierw nawet nie wiecie, o co chodzi, widzicie jakiś plac zabaw i tak dalej. A więc tutaj idziemy do Kaczora Donalda, no i tutaj jak widzicie musimy y, przeszukać różnych rodziców trzy razy, aby dostać łopatkę, co ja już oczywiście zrobiłem, ale pójdziemy do trzech jakichś rodziców i tutaj pamiętam, tutaj jest jeden, pyk, dostaliśmy zabawkę, czyli otrzymaliśmy, widzę, wiaderko, tutaj jest kolejny, też otrzymaliśmy foremkę. Jak widzicie, tutaj też są takie małe y, villagery, które możemy sobie zabijać i wtedy z nich też dostajemy oczywiście przedmioty eventowe. Patrzcie, na czacie pokazuje się, udało ci się wydropić przedmiot eventowy i normalnie dostaliśmy foremkę i oczywiście grabki, więc mega fajnie, że tutaj nam coś takiego wyleciało. Pójdziemy do jeszcze jednego rodzica, tutaj na placu zabaw se siedzi na karuzeli, zadowolony, więc idziemy do niego i oczywiście klikamy na niego i otrzymaliśmy oczywiście foremkę, jeśli się nie mylę. Przeszukaliśmy tych trzech rodziców, więc po prostu odbieramy sobie wtedy łopatę do piasku, co nie? I widzowie, macie tą łopatę do piasku i chcecie sobie iść już kopać, no ale po prostu nie możecie, bo nie macie żadnych użyć, widzowie. O nie widzę, bo dostałem mocne bomby aktualnie od tych graczy, którzy mnie atakują! I jak widzicie, widzowie, nie możemy kopać po prostu, jeśli nie naprawimy naszej łopatki. I już wam prezentuję, jak ją naprawić. Jak widzicie, itemy potrzebne do naprawy łopatki to jest oczywiście wiaderko, grabki i foremka. A my już oczywiście takowe mamy, więc bierzemy łopatkę do ręki i oczywiście naprawiamy. Dostaliśmy trzy użycia do łopatki do piasku, więc idziemy sobie kopać, oczywiście kopać. Tutaj idziemy sobie elegancko, tutaj są też jacyś gracze. Ja to widzę, na, od, ja to widzę, nagrywam rano, bo odkryłem jeszcze jeden błąd na serwerze, który mi pomo- pomógł mi, widzę, zdobyć. Patrzcie, ile widzę oczywiście tych grabek i tych zabawek, Widzowie, w, w jakieś dwadzieścia minut to zdobyłem. Ja wam zaprezentuję zaraz jak, bo jest to giga mocne, ale wydajcie lajka. A my oczywiście idziemy kopać raz, dwa, trzy i oczywiście dostaliśmy siedem małych zamków, które w sumie możemy otworzyć i przetestować dropsy z tych małych zameczków i zobaczymy, jak z tego dropi. A więc widzę, schowajmy sobie na razie te totemy i robimy opening małych zamków. I zobaczymy, co nam poleci oczywiście z tych takich najgorszych oczywiście zamków. I tutaj poleciał klucz do mineboxa, więc tak nie najlepiej, widzowie, ale jakby poleciał jakiś voucher, byłoby świetnie. E, I okej, łopata czarnej pantery jest okej. Tutaj coś może lepszego, jakieś odłamki czy coś. No o kurde, tragicznie teraz wyleciało. Więc ja liczę oczywiście na coś lepszego. Zobaczymy, co nam tutaj poleci. No kurde, widzę, ten drop mnie nie zadowala jakoś bardzo. Więc czekamy, aż tutaj coś może lepszego poleci. Mieczyk kolejny, no widzę, nie jest fajnie. Ale to są najgorsze, ale odłamki? Pięknie, a dostaliśmy spodnie? No i git, więc zobaczymy, co jeszcze teraz poleci. Yy, O, o, o i szlachetny pył, więc super, że poleciał nam chociaż jeden szlachetny pył. I widzowie, patrzcie, o, ja poszedłem kopać tylko raz, a ja wam pokażę dzisiaj błąd, który widzę jest giga mocny i można w godzinę, nie wiem, zrobić sobie z pięćdziesiąt użyć na łopacie i dzięki temu będziecie mieli z tym milion tych takich zamków średnich i się nieźle wzbogacicie na serwerze, później sobie zrobicie duże i zdobędziecie O P itemy, a więc zostawcie lajka, a ja już wam mówię, na czym polega ten błąd. Widzę, widzicie, jest tutaj gracz, który stoi na awku i też używa mózgu, widzę, tak ja, pewnie jest y, nielicznych graczy, którzy wiedzą, o co chodzi, widzowie, aktualnie, bo patrzcie, chłop stoi sobie na awku, widzowie, i bije pewnie już całą noc, widzowie, oczywiście y, tych zombiaków, bo one się nie respią losowo, one mają przypisane po prostu jakieś miejsca i chłop też odkrył to i teraz pewnie ma w całym eku pewnie milion tego, bo już jak całą noc tak kopie, a ja go nawet nie mogę zabić, bo jest na terenie spawna, co jest giga mocne i można tak stać całą noc, co jest mega mocny, bo ludzie myślą, że to się respi po prostu losowo na całej mapie, a tutaj po prostu chłop se stoi i zabija te moby, co jest giga mocne, widzę oczywiście, a ja wam pokażę, widzowie, jeszcze lepszy, jeszcze po prostu lepiej, gdzie to tak działa. Pokazał mi to dzisiaj widz, za co bardzo mu dziękuję, bo jest to mega mocne i się już dorobiłem nieźle na tym, widzowie, bo jest to mocarna taktyka i teraz to jest najlepsza, to jest, widzę, najlepszy moment, żeby wbić na tą strefę i korzystać, więc ja idę szybko właśnie wykorzystać to, póki jeszcze mało osób o tym wie. Oczywiście jest tutaj jeszcze rodzic tutaj, więc dostaliśmy oczywiście grabki, więc super, ale że tutaj, widzowie, respią się, widzicie, patrzcie, respią się tutaj, widzowie, te małe villagery i patrzcie, dostajemy z nich przedmioty eventowe i tu można stać i czekać i zarabiać. I patrzcie, idziecie później stąd i tutaj, widzę, później teraz tutaj, tutaj się respią kolejne, widzę, dwa yy, Te villagerki te małe, oczywiście. I idziemy dalej, idziemy dalej. I tutaj jest najlepszy respawn tych małych villagerów. Jak widzicie, małe villagery respią się tutaj, tutaj i tutaj jeszcze kolejne dwa. I tak chodzicie cały czas i zmieniacie miejsca. Ja widzowie, jeśli jest mało osób na sektorze, to nabijacie na tym bardzo dużo. Ja sobie zabijam kolejnego gracza jakiegoś i jest to fajne, że tutaj też się nie traci itemów oczywiście. I tutaj szukamy, pyk, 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 jakichś tutaj właśnie tych małych villagerków i czekamy, aż one się respią. I widzicie, tutaj się zrespiły trzy villagery, respią się, nie wiem, co one co minutę, więc jest mega fajnie i mamy cały czas, widzę, już po minucie mamy tyle tych eventowych itemów. Jeszcze są tutaj te rodzice, dostaliśmy zabawkę, jest to mocarny błąd. Jest to, widzę, mocarne, że ludzie odkryli, gdzie one się respią i teraz można to wykorzystać i nabijać sobie dużo tych itemów eventowych. Jest to według mnie mega mocny błąd i patrzcie, respi się tutaj i od razu zabijamy i mamy kolejny przedmiot i nie trzeba chodzić losowo po, ma po mapie, tylko po prostu czekacie w danych miejscach i po prostu je zabijacie. Ja sobie je teraz na farmie i robimy zaraz ogromny opening, bo to jest giga mocne, co tu się tutaj odwala, więc musimy szybko szukać tych małych villagerów. Dobra, widzę, zrespił się tutaj kolejny villager. Niestety nic nam się nie udało z niego trafić i czekamy po prostu, aż się będą respiły tutaj kolejne. Idziemy sobie tam dalej, bo widzę, też zauważyłem, że jeśli nie ma żadnych osób w danym miejscu, to ich się narespia bardzo dużo, ale niestety chodzi tutaj dużo graczy. Ja chcę ich sobie oczywiście zabić, zobaczymy, czy nam się uda. Więc tutaj dostaję po totemach gracz i dostaję mocne bombeczki, tylko czy uda nam się zabić, tego nie wiem. Pyk, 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 lecimy z nim ostro, tylko on tutaj ucieka nam cały czas, ucieka nam cały czas, więc ja go po prostu nie chcę gonić. I znalazłem kolejnego małego villagera, który gdzieś się zrespił i oczywiście mamy z niego przedmiot eventowy. Widzi-, widzicie, widzę, kolejny y, ten mały villager się tam zrespił i to jest takie mocne, że tak się można, widzę, fajnie nafarmić tych eventowych itemów. Tam się, widzę, zrespił kolejny i tutaj jest, widzę, po prostu takie pasmo. Patrzcie, jak tutaj trzy kolejne, widzowie. To jest takie mocne, kolejny tutaj, widzowie, ale już widzę, że parę osób musiało też to odkryć i dlatego wam o tym mówię, żeby też, żebyście też moi widzę o tym wiedzieli. Ja zabiłem kolejnego gracza i z gracza też wypadają eventowe itemy, co jest giga mocne, więc sobie oczywiście też możemy bić w sumie tych graczy i sobie ich lejemy i próbujemy ich zabić, więc lejemy ich mocno i zabijamy kolejnego gracza. I, i tutaj kolejny od razu nas atakuje, widzę, więc musimy sobie jakoś wyrabiać. Próbujemy z nim i kolejny zabity, udało nam się z niego wydropić eventowy item, więc super. Patrzcie, widzę, zrespił się kolejny, no ja w to nie wierzę. To jest, widzę, takie mocne, że to jest takie fa- darmowe farmienie, widzę, po prostu wbijamy i se farmimy. I tutaj to jest tak, y, tutaj respawn, tutaj respawn, tutaj respawn. I po prostu chodzicie i już tam kolejny się zrespił. I po prostu sobie chodzicie i sobie nabijacie, no to jest po prostu coś pięknego. I kolejny item eventowy. Jezu, już widzę, jak będziemy bogaci dzięki temu. To jest coś mega mocnego. Tutaj zabijam tych graczy, żeby mi nie podbierali tych małych villagerów, bo to jest najlepszy zysk aktualnie na serwerze chyba, więc oczywiście go zabijamy i szukamy tutaj dalej. I tutaj się respi kolejny, oczywiście, więc idziemy oczywiście dalej. Tutaj się pewnie zaraz respią kolejne, więc idziemy dalej tam oczywiście. Czy tutaj coś się zdążyło zrespić? Oczywiście, dwa kolejne, pięknie. Niestety nic nie trafiliśmy z nich, ale patrzcie, teraz idziemy tutaj i powinny się tutaj zrespić. Nie, nie zrespiły się jeszcze. I tutaj czekamy i po prostu sobie chodzimy i cały czas czekamy, aż się zrespią po prostu te villagerki. Dobra, widzę, ja tutaj zabijam kolejnego, jeszcze chwilę się tutaj pobiję i idziemy, widzę, wziąć jeszcze te moje e, oczywiście zabawki, o te zabaweczki oczywiście z Ender Chesta i idziemy, widzę, zaraz robić ogromny opening, bo to jest mocne. I widzicie, zrespił się kolejny, widzowie, ale gracz mi go chce za... A, ja go zabiłem, widzę, więc super. I teraz może jeszcze uda nam się zabić tego gracza, ale to sami zobaczymy. Ja go próbuję zarąbać, ale on, widzę, się jakoś trzyma cały czas, więc jest lipa, ale próbuję z nim, próbuję, zobaczymy, czy nam się uda, bo on tutaj cały czas je po prostu te koksy i próbuję go zabić, ale jest po prostu z nim ciężko, bo on sobie cały czas je te swoje koksińskie i patrzcie, dostaje po totemie, uciekamy tutaj za nim oczywiście. Tutaj śmiga jakiś villager mały, niczym jakiś speedrunner, ale musimy go zabić, żeby on tutaj jeszcze się wywalił, bo jak wbiegnie na tą strefę, to już go oczywiście nie zabijemy. Dobra, widzę, ja zabijam jakiegoś gracza, oczywiście zginął sobie. Tutaj też się respi w sumie dużo tych e, małych villagerów, jak widzę, że tutaj też są jakieś respawny, ale trzeba poodkrywać, gdzie one dokładnie są. Ale teraz widzę, jak my się tyle dorobiliśmy, idziemy po prostu, widzę, oczywiście zrobimy sobie dużo tych zamków średnich i ja bym sobie je otworzył, bo jakby nam podropiły te odłamki, to to widzę jest takie zarabianie, że aż mi się Micha cieszy, jak o tym myślę. Tam są kolejne, widzę, małe villagery, więc tam też trzeba iść i to jest po prostu coś pięknego, to jest po prostu coś pięknego, ale te villagery, one tam same przychodzą i on sobie je zabija po prostu, no to jest mega mocne, co się tutaj dzieje. Ale dobra, widzę, patrzcie, mamy mega dużo tych eventowych itemów, no jest to giga mocne, więc bierzemy łopatę i ją naprawiamy i o, to leci jak szalone, nie wiem ile tego mamy, ale lecimy ostro, lecimy ostro cały czas i mamy pięćdziesiąt dwa, widzowie, użyć na łopacie. Ja nie mogę, widzowie, tego się nie spodziewałem, więc idziemy sobie szybko kopać i zobaczymy, ile nam tego w sumie wyrobi, bo trochę tych użyć mamy, więc chciałbym trochę tego wykopać i zobaczymy, ile się uda. Mamy jeszcze trzydzieści pięć użyć, więc jest ładnie, jest ładnie, lecimy sobie cały czas. Mam nadzieję, że będzie tam to bardzo dużo tutaj dropiło tego, ja o to proszę, bo widzę, jak widzicie, jak my się szybko dorabiamy. Dla ludzi dziesięć użyć to jest dużo, a my w godzinkę niecałą mamy, patrzcie ile zamków, półtorej staka małych zamków, co jest giga mocne, widzę, to jest jakaś najlepsza taktyka, więc dajcie lajka, że ja wam ją podałem po prostu.
I idziemy to wymienić oczywiście na średnie zamki. A więc dobra, widzę, wytwarzamy oczywiście te małe zamki i mamy ich aż trzy, więc mnie ciekawi, co z nich nam wydropi. Oczywiście wywalmy sobie trochę totemów i teraz lecimy z openingiem. Więc co pierwsze nam wyleci? I uwaga, voucher, jakby nam wyleciał, byłoby super. Dobra, bania super, yy, bania tego, Supermana, jest okej, jest okej. Dobra, zobaczymy, co dalej. Tutaj proszę odłameczki, odłameczki. Nie, yy, osiem szlachetnych pyłów, czyli to jest osiem miliardów, czyli nie jest najgorzej, jest okej. I tutaj ostatni średni zamek. I poleciał voucher? Nie widzę, osiem odłamków było mega blisko vouchera, ale pięknie, mamy też osiem smoczych odłamków, a jak na jakieś niecałe trzydzieści, tam yy, może czterdzieści minut, jest to mega mocne, że to jest tak szybko idzie to nakopać, a jakby nam poleciał ten voucher, to byśmy zarobili serio mega dużo kasy. Ale widzowie, oczywiście zostało nam pięć małych zamków z piasku, więc y, oczywiście też je otwórzmy, bo czemu nie? I tutaj może coś ciekawego nam poleci. O, tutaj mieczyk Czarnej Pantery, więc mega fajnie, zobaczymy, co jeszcze nam poleci. Dwa szlachetne pyły, tak, przewidziałem to. Co tutaj jeszcze poleci? Dajcie voucher! Voucher! Kurde, widzę łopata Czarnej Pantery, już myślałem, że voucher poleci, było tak blisko. I tutaj co nam poleci? Y, oczywiście klucz do Mineboxa i ostatni, widzę, zameczek malutki. I tutaj poleci nam oczywiście dwa szlachetne pyły, więc nie jest najgorzej. Dobra, widzę, wróciłem z kopania, wymieniłem te oczywiście małe zamki na średnie. I widzowie, po godzince farmienia oczywiście, dzięki temu błędu, widzę, mamy osiem średnich zamków, to jest giga mocne, to jest mega mocny winning. Niestety nie stać mnie jeszcze na ten duży, no on tam chyba można go też kupić na stronie i są tutaj O P itemy, więc niedługo ja myślę, że możemy sobie zrobić ich opening, bo są giga mocne, ale to musicie dać lajka. No i co? Otwieramy te średnie zamki i zobaczymy, co nam poleci, a z pierwszego średniego zamku poleci nam oczywiście y, bania Supermana, czyli tak jak wcześniej nam poleciało. Co jeszcze? Oby jakiś voucher nam chociaż jeden poleciał. Ale dobra, elytra Supermana, mega średnio tutaj widzę. I tutaj co? Mieczyk? Mieczyk jest ok. Dobra, dwa klucze do Starbucksa, mega fajnie. Więc tutaj świetny drop. Tutaj co jeszcze? Y, dobra, osiem szlachetnych pyłów, super. I co jeszcze? Proszę o jakiś voucher, klucze albo odłamki. Dobra, klucze. Trzy k-, klucze do Epic Boxa, jest super. I teraz co jeszcze? Dwa klucze do Starbucksa. Dobra, klata y, Supermana jest ok, sprzedam ją sobie na rynku najwyżej. I tutaj losowe suro... nie, spodnie. Super, i zaraz będziemy może mieli całego seta, chyba że coś innego nam poleci. I tutaj oczywiście spodnie Supermana, więc ja nie narzekam na drop, jak dostaliśmy tyle tych kluczy, bo jak taki czas, który ja to zebrałem, to jest, widzę, naprawdę nic. I to jest, tak można sobie nafarmić na tym evencie, to jest giga mocne po prostu. Po prostu idziecie, zabijacie sobie jakichś małych villagerów i sobie dorabiacie, nie? A szczególnie jakbyście jeszcze poświęcili trochę czasu, ogarnęli sobie zamek duży i bym wam powiedział, powiedzmy, ten trójząb, czyli mega O P item, widzowie, I byście go sprzedali na rynku, to byście byli jednymi z bogatszych graczy aktualnie, więc to jest aktualnie najlepszy czas, żeby zacząć po prostu swoją rozgrywkę na boksie. Jak widzicie, widzę, jest to giga mocne, no i oczywiście widzę, jak zostawicie tam dużo lajków, to zrobię wam kolejny jakiś mocny odcinek. No jest to mega mocny błąd, więc korzystajcie, zanim oni zmienią koordynaty tych villagerów, więc po prostu co? Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się podobało, no i co? Elo,
Tu, ta, tu, babu.